Witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem kamerzysta i miło mi Was przywitać na ostatnim filmie, który zostanie dodany na ten kanał. Przez bardzo długi okres czasu mieliście okazję oglądać mnie na YouTubie. Tak naprawdę praktycznie przez cały rok dodawałem daily, ale w końcu nadszedł ten dzień, w którym muszę powiedzieć sobie dość. Ten dzień, w którym po prostu nie mam siły już nagrać kolejnego filmu, w którym się poddałem. Wiem, że do końca daily zostało 20 dni, znaczy do pobicia rekordu daily zostało 20 dni, ale nie jestem w stanie dalej kontynuować tego daily i mówię o tym otwarcie Wam. Chciałbym, żebyście wiedzieli, bo razem przeżyliśmy dużo wspólnych chwil, dużo razy wchodziliście, oglądaliście, komentowaliście te filmy i chciałbym Wam podziękować za to, że byliście. No i cóż, no, mam nadzieję, że miło spędzaliście razem z nami czas. Bo jest to ostatni film na tym kanale i chciałbym oficjalnie powiedzieć, że kończę karierę na YouTubie. <laughs> Haha, no chyba w to nie uwierzyliście. Witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem kamerzysta i w dzisiejszym odcinku sprankujemy cały skład, że kończę karierę na YouTubie. I kończymy daily. Wy to łyknęliście teraz, mam nadzieję, że oni to łykną. Przynajmniej mam nadzieję, że wy to łyknęliście, chociaż też nie do końca jestem pewny, bo jeżeli przewinęliście, to nie łyknęliście. Dobra, nieważne. W każdym razie w dzisiejszym odcinku sprankujemy cały skład, że kończymy daily. I nie byłoby w tym nic nadzwyczajnego, gdyby nie 20 dni do pobicia rekordu. Więc mam nadzieję, że oni to łykną. Jeżeli jesteś nowy na kanale, to taki sam czerwony przycisk, jaki widzisz na moim paluszku, zostaw tam na dole i dąż do najszybciej rozwijającego się kanału w Polsce, a mi nie pozostaje nic innego, jak zaprosić Państwa do oglądania. Dobra, okej. Zaraz będę kazał im usiąść w tym miejscu i po prostu podzielić się historią, jaką przeżyli na tym kanale. Lepsze, złe, super momenty. To, jak im się pracowało ze mną, to jak długo pracowaliśmy ze sobą. Niech podzielą się wszystkim, niech podzielą się tutaj wszystkim, ale najbardziej będzie ciekawić mnie reakcja ich, jak przyprowadzę ich do tych pokoi pojedynczo i poinformuję ich o tym, że muszą coś takiego nagrać. Oni o niczym nie wiedzą. Oni nie wiedzą, że kończymy daily, także to będzie mega, mega ciekawa reakcja. Wydaje mi się, że się pogaszą jak pety. No wyobrażacie sobie, że nagle każę wam usiąść 20 dni przed pobiciem rekordu i informuję was, że to jest ostatni film. I powiedzcie, co o tym sądzicie. Co o tym sądzicie? Chodź, chodź. Musimy pogadać. Siadaj, stary.
A czemu tak tutaj?
Bo statywem, wiesz, mam problem ze statywem, zgubiłem statyw i to będzie robić za statyw. Możesz usiąść? Może ja zamknę drzwi, żeby to było bardziej estetyczne. Dzisiaj, ważny film dzisiaj nagrywamy, także poczekaj, ustawię kamerę. Rafał, wiesz, że zostało nam 20 dni do pobicia rekordu daily.
No wiem.
Tylko jest jeden mały problem. Ja już nie jestem w stanie dalej tego prowadzić i chciałbym zakończyć po prostu to w dobrym stylu.
To znaczy jak zakończyć w dobrym stylu? O co ci chodzi?
No, że daily zakończyć w dobrym stylu. 20 dni przed pobiciem rekordu chciałbym zakończyć po prostu daily.
Jak? Stary. Już jesteś blisko.
Ostatnia prosta, jak ty chcesz zakończyć.
No, zakończyć daily, nagrywam ostatni film w tym momencie. Nie, proszę nie denerwuj się, nie kłóć się ze mną, bo chcę to jak najszybciej nagrać i chcę mieć to z głowy.
Ale dasz mi coś powiedzieć? Po prostu, jeżeli ci się... Nie, bo ci się nie chce już, tak?
Nie, po prostu nie czuję już tego.
A, no to słuchaj, stary. Jeżeli nie czujesz tego, oddaj mi ten kanał, ja już dowalę.
Nie, stary. Nagrywamy ostatnią reakcję. Możesz sobie zareklamować swój kanał, możesz zrobić tutaj wszystko.
Tak?
Tak, możesz zrobić, tylko po prostu prosiłbym ciebie, żebyś nagrał reakcję to, jak się w danym momencie czujesz, jak ci się tu pracowało ze mną, czy było fajnie.
No wiesz, z kostki brukowej w końcu mnie przygarnąłeś, nie?
Dlatego proszę ciebie, żebyś no powiedział, ty jesteś najkrócej tutaj, dlatego wziąłem ciebie jako pierwszego, potem będę brać osoby, które tutaj więcej się przyczyniły do tego kanału, ty się przyczyniłeś najmniej ze składu, tak?
Tak jest.
Dlatego jesteś pierwszy.
To już mogę mówić? A więc tak, kochani, jeżeli nie chcecie już oglądać Kamusia, tylko przepadacie za mną,
No i co, Rafał? No teraz zawołam kolejną osobę i zaraz kolejna osoba tutaj stanie przed kamerą i...
po prostu powiem, tak, dobrze, ale ja wiesz, że jestem z tobą szczery i mówię ci szczerze wiele rzeczy.
Ale ogólnie dobrze ci się ze mną pracowało, tak? No tak, no.
No i powiem ci teraz kolejną rzecz, że jesteś, no nie obraź się, bo jesteśmy dorośli, tak? Ale jesteś napierdolonym imbecylem, że już zostało 20 dni, a ty odwalasz taką manianę.
No tak, no.
No stary, szanujmy się. Jak ma się czuć teraz Wiola i Hubert? No trochę szacunku do nich.
Ale co ja takiego zrobiłem?
No, oni też się starali, są na tych filmach jak tylko mogą, biorą tam udział, a ty odwalasz takie numery. No weź jakoś to, może jeszcze się z tym prześpij.
Nie, Rafał, nie prześpiesz się z tym, to jest ostatni film. To jest ostatni film. Rafał, dziękuję ci za wypowiedzenie twojej opinii, to jest ostatni film.
No dobra.
Okej, jak wam się podoba reakcja Rafała? Moim zdaniem w porządku, zachował się, no tak okej. Teraz Wiola. Wioli się boję, bo nie wiem, co może jej odwalić. Jak usłyszę o czymś takim, to będzie dym. Będzie dym na pewno. Wiolka, możemy pogadać? Bo chciałbym...
Co chciałbyś?
Nie, nagrywa się już. Bo to też będzie w filmie.
Ale co? No a co masz?
Chciał?
Co chcesz zrobić? Jakiegoś pranka?
Dobra, siadaj, nie. Nie, siadaj, siadaj, Wiola.
Albo co, zdenerwować mnie?
Siadaj, Wiola. Chciałbym, żebyś się wypowiedziała o tym, bo kończymy daily.
Co robimy?
Znaczy ja kończę daily, to jest ostatni film.
Tak, no już, mam ci co uwierzyć.
Nie, naprawdę kończymy daily, ja już nagrałem początek filmu. No nie wiem, jak ci to powiedzieć.
Ale ty przestań! Sobie nawet nie rób takich żartów, ja wiem, że ty byś nigdy nie skończył daily.
Nie no, kiedyś musi nastąpić ten moment i właśnie to dziś.
No tak, za 3 miesiące miał nastąpić ten moment, kiedy pobijemy rekord.
Nie, rekord byśmy pobili za 20 dni, ale już nie jestem w stanie dalej prowadzić daily.
Dlaczego niby nie jesteś w stanie?
Po prostu nie chcesz dalej prowadzić. Mam super...
Ale to zostało 20 dni i ty się... Nie, ty byś się nie poddał. To prank.
Wiolka... Nie, Wiolka, ja mam...
To jest prank.
Wiolka, nie, ale posłuchaj.
Ale ty nie musisz mnie kłamać. Dobra, słuchaj, wtajemnicz mnie, nikomu nie powiem.
Nie, nie jest tak. Posłuchaj, włożyłem dużo pieniędzy w kryptowaluty. Zarobiłem na tym 80% kwoty całej, tak?
No ja wiem.
Zarobiłem 80% całej swojej kwoty, czyli pomnożyłem tak naprawdę dwukrotnie swój dorobek życiowy.
No i co to ma?
I już nie muszę pracować do końca życia, Wiola, dlatego to jest ostatni film.
No ale ty nie masz pracować do końca życia.
Dzisiaj wypłaciłem pieniądze z kryptowalut i nie potrzebuję już po prostu, ja mówię ci na 100%, na poważnie, nie potrzebuję już pieniędzy więcej i nie chcę pobijać tego rekordu.
Dobra, weź. Ale wiesz, że ja ci nie uwierzę.
Ale ja ci mówię na poważnie.
Nie denerwuj mnie, tak. Zostało, co powiedzieć, 20 dni do pobicia rekordu. To był kurwa nasz cel. Był?
No był.
No był i dlaczego chcesz to tak po prostu zniszczyć? Nie, ja wiem, że ty byś się nie poddał.
Wiola, siadaj.
<laughs> Ja wiem, że ty byś się nie poddał. Dobra, no wtajemnicz mnie w to wszystko.
Nie uśmiechaj się, ja mówię ci na poważnie.
Ale ja wiem, że ty nie mówisz na poważnie, dlatego będę się uśmiechać.
Wypowiedz się po prostu, tak jak się ze mną współpracowało, to jakie masz odczucia, że kończysz daily.
Ale nie wypowiem się, bo ja nie mam o czym się wypowiadać. Nie mam o czym, bo ja ci w to nie wierzę.
<coughs> Wiola, proszę cię.
Nie!
To co, takie coś mam wrzucić na kanał?
Nie! Tak, bo ja ci nie wierzę, że kończysz daily. Ja ci nie uwierzę, bo nigdy wiem, żebyś tego nie zrobił, żebyś się nie poddał.
Ale wiesz, że taka...
Ty byś mógł mieć nawet 10 milionów na koncie, nawet 20 i ja wiem, że ty byś się nie poddał. Nie pracujemy ze sobą od dziś. Od 3 lat.
Wiola, taka reakcja będzie twoja, wrzucona do internetu. Jeżeli...
No to proszę bardzo. Nikt by ci w to nie uwierzył. Może damy relację na Instagramie, czy by ktoś ci uwierzył. Nawet widzowie, którzy z tobą nie przebywają, by ci w to nie uwierzyli.
Wiolka, Rafał już się wypowiedział, ja się wypowiedziałem, jest czas na ciebie.
Nikt by ci w to nie uwierzył.
Jeżeli nie chcesz wykorzystać...
Ale ja się nie wypowiem, bo ja nie mam o czym.
Jeżeli nie chcesz wykorzystać swojego czasu, no to spoko.
Ale ja wiem, że nie kończysz daily.
Ale kończę, Wiola, daily.
Ale ja wiem, że nie kończysz. Ty byś nigdy tego nie zrobił. A co ty w ogóle mówisz?
No co?
Przestań sobie tak żartować, wiesz?
No też powiedziałem ci, że jest to koniec daily.
Ale przestań sobie tak żartować, bo wiesz dokładnie, że to nasz... Jak ty w ogóle możesz to wszystko, naszą całą pracę zaprzepaścić? Ty myślisz, że jesteś egoistą w tym momencie.
Wiola, to jest koniec.
To bardzo mocnym egoistą.
Wiola, to jest koniec.
Ale jak ty w ogóle tak możesz? Wszystko dlatego zostawiłam, a ty dla jakichś kryptowalut wszystko kończysz? To jest tak...
Nie, pieniędzy mam już po prostu.
Aha, to przez cały czas tylko ty się liczyłeś, tak? Nie liczysz się na przykład z moim zdaniem, dredziarza.
Dobrze, Wiola, Wiola.
Nie liczysz się.
Wiola, wypowiesz się czy nie? Serio, chyba się popłakała. Tak mi się wydaje, że się popłakała, bo liczyła na ten rekord i liczyła na to, tylko po to nagrywała, żeby pobić ten rekord. Także... No dobra, bierzemy kolejną osobę, co? Ja tak sądziłem, że będzie trudno ją przekonać, ale wyłączyłem specjalnie kamerę. Specjalnie kamera została wyłączona, żebym był bardziej autentyczny i rozmawiałem z nią dosłownie przez 30 minut. I dopiero w momencie, jak już widziałem, że jest przekonana, to wziąłem kamerę do ręki i włączyłem nagrywanie. Bo by to nie przeszło, po prostu by to nie przeszło, nie łyknęłaby tego. Ona była przekonana, że ja sobie robię jaja, ale już jak widziała, że z nią rozmawiam na poważnie i widziała, że przekonuję ją bez kamery, to po prostu w to uwierzyła.
Także cóż, kolejna osoba. Wydaje mi się, że w ogóle nie siądzie tutaj i nic nie powie.
O co chodzi Wioli? Czemu ona płacze?
Jak patrzę?
Siedzi na dole i płacze, co się stało?
A, bo jej powiedziałem, że to ostatni dzień. No, kończymy daily.
Czemu? Przecież został miesiąc.
No bo już mi się... Nie mam siły już po prostu tego prowadzić.
Czemu?
Nie, no nie został miesiąc, zostało 20 dni, stary. Ale już nie mam po prostu siły.
No nie, no to jeśli chcesz, no to ja też się prowadzę tutaj, no już wytrzymajmy i pobijmy ten rekord.
Nie, stary, wiesz co, teraz mam lepszy moment w życiu, tak mi się wydaje, bo mówię, że mam lepszy moment w życiu, bo kupiłem kryptowaluty i po prostu włożyłem całość i zarobiłem w przeciągu ostatnich tak naprawdę 2 miesięcy 80% kwoty.
Jeszcze raz?
Dzisiaj wypłaciłem to, no i po prostu ustawiłem do końca życia, nie muszę już pracować.
Ale to wiesz, to nie liczy się wszystko pieniądze, nie? Fajnie żebyś pobił rekord Polski.
No ale dobra, ale ja nie chciałem już, ja już wcześniej chciałem Adrian skończyć z tym YouTube'em, naprawdę.
Ale poczekaj. Ale poczekaj, żebyś fajnie było, żebyś pobił rekord Polski, tak? Żebyśmy pobili Freeza, żebyśmy zostali najlepsi w Polsce. Ja chciałem ci w tym pomóc.
Dobrze, Adrian.
Ja ci od zawsze mówiłem, że dla mnie się liczyło, żeby ci pomóc w tym.
Adrian, jak chcesz mi pomóc, to możesz tutaj, mógłbyś usiąść?
Mogę usiąść, nie ma sprawy.
Jeżeli chcesz mi pomóc, naprawdę, jeżeli chcesz mi pomóc, nagrać chcę twoją reakcję, jak kończymy daily. Nie żartuję.
Tyle pracy, tyle pracy.
Naprawdę nie żartuję, Adrian.
Tyle twojego poświęcenia, ty wszystko, ty nie spałeś po nocach. Ty sobie żartujesz?
No, Adrian, no, mówię ci na poważnie.
Ty sobie żartujesz?
Po prostu chciałbym, jeżeli mógłbyś oczywiście, stanąć przed kamerą i po prostu
No oczywiście. No oczywiście, stary, ale ty się tak poświęcałeś dla tego kanału.
Co ty? No ale stary, to...
Stary, tyle serca w to włożyłeś i ty chcesz zakończyć daily? A co na ci fani? Nie liczą się dla ciebie ich uczucia? Nie no, stary, nie no.
Dlaczego tak myślisz, stary?
Jest mi przykro, naprawdę. Wiesz, że dla mnie się nigdy nie liczyły pieniądze, dla mnie się liczyło, żeby ludzie mieli co oglądać. Wiesz, że zawsze marzyłem, żeby dołączyć do swojej ekipy i ty teraz stary po prostu chcesz to zniszczyć?
No ale dobra, no posłuchaj.
Nie no, stary, to jest przesada. To naprawdę przesada. Stary, naprawdę dokończmy, zostało 20 dni.
Ale stary, odpuśćmy po prostu temat.
Dobra.
Odpuśćmy, naprawdę. Dobra, przestań.
Dobra, dobra, zrobię to. Ogarnę się i... A jak mam zareagować na to?
Jak masz zareagować na to? No nie wiem, jak uważasz? Po prostu chciałbym, żebyś poruszył 3 tematy.
No to...
Jak ci się ze mną pracowało? Czy jesteś...
Ale wiesz, że ja się o tobie nigdy źle nie wypowiedziałem i nigdy nie miałem powodu, by się źle wypowiedzieć, bo ty zawsze byłeś dla mnie dobry.
No wiem, wiem.
Może z resztą ekipy się nie dogadywałem tak dobrze z tobą, ale mimo wszystko cieszę się, że miałem możliwość z tobą nakręcenia nawet tych odcinków i co, już będzie koniec, już nigdy nic razem nie nagramy?
No dobra, stary, no po prostu...
To już koniec?
Nie chcesz nic nagrywać na YouTube, ale możemy zawsze zostać... No kolegami zostaniemy, tak? Chodź sobie. Nie będziemy przeszkadzać Adrianowi. Chodź.
Wiesz co, nie wszystko się liczy dla YouTube'a.
Uważam, że ten rekord nie jest warty tego, nie? Dobra, Adrian, trzy rzeczy, tak gruntowne, jakie chciałbym, żebyś się wypowiedział.
Tak.
To jak się ci ze mną współpracowało.
A włączyłeś kamerę już?
Kamera jest włączona cały czas, powycinamy te najlepsze momenty.
Aha.
Po prostu.
Dobrze.
To kamera jest cały czas włączona, także powycinamy, bo te jak ci tłumaczę, to też chciałbym, żeby to też było dodane, no bo tutaj jednak są emocje, nie? Jednak się popłakałeś, więc chciałbym to wszystko utrwalić w ostatnim filmie, tak? Po prostu jak ci się ze mną współpracowało, czy jesteś zadowolony z tego i czy było ciężko?
Jak mi się...
No,
Dobra, jak będziesz gotowy, to po prostu mi powiedz.
dobra, to już mogę zacząć. No ogólnie chciałbym wrócić myślami do pierwszego odcinka, który zrealizowałem razem z kamerzystą. Nigdy nie sądziłem, że go spotkam, że go w ogóle zobaczę.
Rozpierdoliłem.
Ale o co ci chodzi?
O co mi chodzi? O co mi chodzi?
No o co ci chodzi?
Debilu? Przysięgam, powiedz, że to jakieś żarty są, bo ci rozpierdolę. No chodź.
No ale jakie żarty?
No podejdź tu do mnie bliżej.
A dobra, odsuń się, jakie żarty?
No nie odsuń się! Chcesz dostać w łeb?
Ale o co ci chodzi?
Jak o co mi chodzi? Poświęcam się. Po co ta pajacerka? Po co to wszystko?
No ale ja chcę zakończyć Dredziarz Daily, no.
No i teraz mi to mówisz w twarz? W twarz mi to mówisz?
No chciałem nagrać reakcję ostatnią.
Idioto?
Chciałem ostatnią reakcję nagrać twoją.
Moja reakcja na to? Bo ja czegoś nie rozumiem tutaj. Nie rozumiem czegoś. 20 dni, 20 dni i ty mówisz mi, że to koniec? O mały włos, o mały włos nie straciłem swojego życia prywatnego. Rozumiesz to? Zabiję cię. Powiedz, że to jest oszustwo, że kłamiesz wszystkich i chcesz nas zmanipulować. Powiedz, że to jest, że kłamiesz, tak?
Nie kłamię, stary.
Kłamiesz.
Nie, nie kłamię.
Łżesz!
No nie łżę, no kurwa.
Powiedz.
No chcę zakończyć do Dredziarz, to powinieneś to zrozumieć. Nie mam siły już.
Ja mam zrozumieć takie rzeczy? Co ja mam zrozumieć?
Ale nie mam siły już.
Poświęcenie! Wiesz, co to znaczy? Doskonale wiesz, co to znaczy.
Ale nie mam już siły. Wypaliłem się.
Co mnie to... Wypaliłeś się? 20 dni przed? Na co to wszystko jest? Na co to jest?
No o co ci chodzi, kurwa? Mówię ci, że się wypaliłem.
Co?
Mówię ci, że się wypaliłem.
Nie obchodzi mnie to. Zostało tylko 20 dni. Kłamiesz. I chcesz mnie sprowokować do tego, bo może się to dla ciebie naprawdę skończyć źle.
Nie kłamię. Stary, dobra. Chciałem, żebyście nagrali ostatnią reakcję.
Moją reakcję chcesz nagrywasz to?
Nie, no mogę...
Na co ty oczekujesz? Co ty wyczekujesz ode mnie? Że będę zadowolony? Ty jesteś głupi?
No, taką reakcję mam nagrać i wrzucić do internetu?
Tak. Taką reakcję, że zawiodłem się na tobie, taką reakcję możesz wrzucić. Że jestem niezadowolony i najchętniej to bym cię zrzucił z tego balkonu za takie zachowanie. Wypaliłeś się? Ty się wypaliłeś?
No tak.
No okej.
Podaj hasło do konta.
Jakiego konta?
Hasło!
Nie zgrywaj debila.
Już do kanału. Hasło, teraz.
Chcemy hasło do kanału, żeby zakończyć daily.
A dlaczego chcecie hasło do kanału?
My.
To, że nas zawiodłeś, to jest inna kwestia, że jesteś debilem i przed 20 dni tylko zostało, a ty się poddajesz, to jest inna sprawa, ale to, że się podjęliśmy rekordu, no to chyba trzeba go pobić, tak?
20 dni.
Bez ciebie.
My na pewno nie odpuścimy ci.
Bez ciebie. Hasło już podaj do kanału.
Twoje zachowanie.
No dobrze, ja wam podam hasło.
Tak?
Tak, podam wam hasło. Jeżeli chcecie powiedzieć ten rekord, ale to chcę dokończyć ten film. Ja już umywam od tego ręce.
Film?
Tam dzisiaj jeszcze wstawić go, mimo żeby
I wstawiasz takie filmy, odcinki i po co, na co to komu? Żeby co?
wszystkich pokazać, jakim jesteś debilem?
No, będzie film. Na jutro film.
Aha.
Bo już nie zdążycie nagrać innego.
Aha, i chcesz ludzi zawieść, tak? I jeszcze
Pokazać,
Nie, ja po
opublikujesz.
co obiecałeś ludziom.
prostu pokazuję i się poddałem. Ja się poddałem. To, że wy się nie poddajecie, to już jest wasza
Ale dlaczego?
Ale on
Ale ty się
sprawa.
nie żartuje. On nie żartuje, rozumiesz? On nie... To jest On to mówi na poważnie. Czemu?
Ale słuchaj, ale widzisz, on się wie, dlaczego on się poddał?
Po prostu.
Bo kryptowaluty poszły w górę i on ma tyle pieniędzy, że nie potrzebuje tych daily. On tak powiedział.
Nie, on po prostu musiał... Nie, on po prostu już nie chce.
Nie, to jest prawda.
Słucham?
To jest prawda.
I on, no to jest prawda.
Aha.
Bo pieniędzy ma więcej, więc po co kończyć daily?
Aha, to nie wie, to że taką kurwą jesteś jebaną i na kasę tylko lecisz, już więcej kasy poczułeś i już przyjaciół, kanał, wszystko idzie na bok, tak?
Wszystkich masz nas w dupie.
Już wyjebane masz, tak? Bo kryptowaluty.
No tak, pieniądze. Ma więcej pieniędzy, a nas już ma w dupie.
Pieniądze. I wszystko idzie na bok, kanału też. Ludzie, fani, niepotrzebne.
No tak, wszystkie jego obiecanki z jego strony były do dupy. Wszystko, co nam powiedziałeś, że będzie mieć milion.
Jedna sprawa. Ja rozumiem słabość psychiczna, jakieś słabości w głowie, po czym mówisz, że już masz dość, jesteś wykończony. Okej, ale poczułeś więcej kasy i mówisz, że to koniec, bo co? Bo masz lepiej i już wszystko idzie na bok, kończysz daily tak, o, 20 dni przed?
To jest chore. To jest chore. A co nam naobiecywałeś? Że będziemy mieć milion, będziemy mieć
Dobrze, hasło wam podam.
Hasło daj, jesteś frajerem, nie chcę cię znać, odpuściłeś, twoja sprawa, poczułeś hajs i tyle ci powiem, no.
milion na Instagramie, że będziemy dalej kontynuować wszystko. Ale ja tak samo nigdy w życiu się po tobie tego bym nie spodziewała, że aż tak nas zawiedziesz.
Zawiodłem się na tobie. Dobra, Wiolka, chodź, chodź.
Naprawdę trochę miałam ci za mądrzejszego. Naprawdę ci ufałam.
Zawiodłem się, tak?
A ty po prostu tak nas potraktowałeś. Ja bym w życiu ci tego nie zrobiła.
Dobra. Dobra, cicho.
Zawsze się na każdych odcinkach, a ty potraktowałeś nas jak śmieci.
No o co chodzi, bo jakieś mi słuchy doszły, że daily kończymy.
No tak, no właśnie już tutaj ułożyłem z powrotem swój statyw,
No dobra, no ale co ma na celu, stary?
bo nie mam normalnego statywu.
Jest tak blisko do pobicia rekordu, a ty chcesz teraz kończyć daily, o co chodzi?
No po prostu, no, chcę zakończyć daily.
Ale dlaczego? Przecież rozmawialiśmy, że to...
Bo ja już się wypaliłem, stary, ja już nie mam siły.
Tak, na pewno, ty byś się wypalił, stary. Ty masz mnóstwo pomysłów w głowie i na pewno byś się wypalił z dnia na dzień.
Nie. Wypaliłem się, jeżeli byłbyś w stanie być taki miły, bo Dredziarz i Wiolka po prostu nie byli tego w stanie zrobić. Usiąść tutaj po prostu i wypowiedzieć swoją opinię, jak ci się ze mną współpracowało, czy były ciężkie momenty i czy ogólnie ci się podobało nagrywanie daily. Jakbyś mógł tutaj usiąść i po prostu się...
Znaczy, no ja mogę oczywiście, ale to ja i stary, ja ci nawet nie pozwolę zakończyć tego daily. Zostało już tak mało i co by się nie działo, to teraz jak będzie trzeba, to wszyscy usiądziemy, zrobimy burzę mózgów i nagramy do końca te daily. No powinien do końca tego.
Biorę, powiem ci szczerze, dlaczego chcę zakończyć daily.
No dlaczego?
2 miesiące temu jakoś sprzedałem chatę. Ta chata w Szczecinie została sprzedana. Za 3 dni będzie jej przejęcie. I postawiłem wszystko w kryptowaluty.
No dobra, okej.
Postawiłem też cały swój dorobek w kryptowaluty. No i podskoczyły one o 140%.
No dobra.
Czyli dwukrotnie stałem się bogatszy niż byłem. I nie potrzebuję już pracować do końca życia i stwierdziłem, że już nie chcę robić tych daily. Mam to w dupie.
Ja to rozumiem, znaczy 140% to jest na pewno bardzo, bardzo duża kwota i rozumiem to, że nie chcesz pracować, tylko to nie zmienia faktu, że ty, to było twoje takie jakby, wiesz, jednak marzenie, żeby pobić ten rekord daily przez ostatnie kilkanaście miesięcy ostatnich, tak?
No tak, ale no już nie chcę. Chcę odpocząć.
No ale jak to cały czas chciałeś, stary, miałeś mimo wszystko kasę, tak? Miałeś kasy...
Ale chcę odpocząć po prostu. Zarobiłem tyle, że już nie muszę.
No dobrze, no.
Ja liczyłem na Że zarobię na tym dużo po biciu rekordu daily, ale zarobiłem tak dużo, że już nie muszę pracować.
No ale stary, no pomyśl też o wszystkich, tak? No jesteśmy tutaj jednak zgraną paczką i powinieneś też o nas pomyśleć, a nie tylko o nas, ale też o fanach, tak? No nie powinieneś teraz tak fanów zawieść, bo fani też czekają, żebyś jednak dopingują ci, żebyś pobił ten rekord daily i zawiedziesz nie tylko nas, ale też zawiedziesz fanów.
Wiolka i Dreja chcą kontynuować.
Chcą kontynuować.
Chcą kontynuować, ja po prostu puszczam. Jeżeli chcesz, to możesz razem z nimi nagrywać.
No dobrze, no ale no bez ciebie to nie będzie już to samo, tak? To jest inaczej, to jest kanał Kamuś, to nie jest kanał Adix, to nie jest kanał Dredziasty, to nie jest kanał Psychowanka czy Wiola, ani trener, tylko to jest kanał Kamuś i ty jesteś tutaj prowadzącym, więc ty powinieneś to dokończyć, tak?
No nie będzie.
To jest twój kanał, ale to jest twój kanał, który ty zacząłeś i jednak widzowie oglądają to między innymi dla ciebie.
No przykro mi, nie dokończę. Mogę wam dać budżet na wykorzystanie do filmów i tyle.
Ale co nam da budżet, jeżeli nie ma ciebie, no to jaki sens ma prowadzenie kanału Kamuś? Okej, ja, spoko, ja dla ciebie życzę ci ogólnie jak najlepiej, ale przemyśl to, stary, nie powinieneś tego tak pochopnie podejmować. Ile czasu się zastanawiałeś nad tym? 2 miesiące temu mówisz, że budżet...
W momencie jak wypłaciłem wszystko z kryptowalut i zamieniłem na złotówki i potem w dolary, wypieram z kraju, przejść na salawista nie mamy.
Aha, i z nami też...
Za 3 dni mnie nie będzie w kraju.
I z nami też kontakt chcesz urwać, tak? Z nami kontakt też urywasz, już koniec...
Nie wiem, zobaczę jeszcze.
Nie no, ja sobie robisz, stary. Jesteś bezczelny w tym momencie. Jednak z nami, stary, tutaj utworzyłeś jakąś więź, nas wszystkich tutaj zebrałeś i w tym momencie to troszeczkę już mi nerwy skaczą, no.
Dobra. To powiem tak. Ale powinien się cieszyć, że mi wyszło w życiu.
Ale ja się cieszę z tego powodu, tylko mimo wszystko ty w tym momencie chcesz zamknąć całkowicie ten rozdział, który otworzyłeś z nami i zapominasz o nas, tak? I wyjeżdżasz sobie.
No i cześć.
No dobrze. Fajne. Czyli to po prostu dla ciebie była tylko zwykła praca, spoko, plan filmowy i hasta la vista, tak?
Dobrze, ostatni film chciałbym, żebyś się wypowiedział, tak? Czy fajnie ci się ze mną współpracowało? To co powiesz, tak poleci do neta, bo po prostu mam, mówię ci, nie obchodzi mnie opinia, to co mnie pomyślą, jeżeli uważasz, że źle, to możesz też powiedzieć. Jeżeli uważasz, że teraz popełniłem błąd, to też możesz powiedzieć, możesz nic nie mówić, to po prostu wrzucę to, co jest nagrywane teraz. Bo to ja nagrywam to, Adam.
No dobrze, okej, możesz też śmiało nagrywać, dla mnie to nie ma problemu. Ale co ja mam ci teraz powiedzieć, stary, jak ja mam w tym momencie taki mętlik w głowie, daily mieliśmy zakończyć, znaczy to zakończyć mieliśmy. Mieliśmy jeszcze ciągnąć przez jakiś okres czasu, żeby pobić ten rekord, tak?
No tak.
A ty jak się zachowałeś?
No to zakończamy daily, no.
No okej, ale ja się cieszę twoim szczęściem i dziękuję ci za wszystko, to co zrobiłeś dla mnie i naprawdę mi się bardzo dobrze z tobą współpracowało. Choć czasami organizację bym chciał poprawić, ale mimo wszystko bardzo dobrze mi się z tobą współpracowało. Tylko nie rozumiem, dlaczego ty się w tym momencie tak zachowujesz. Bo jednak mieliśmy plany nie tylko do daily, tylko plany też po i myślałem, że to, co się pomiędzy nami wytworzyło, to jest jednak przyjaźń, która będzie trwała.
No mieliśmy, ale widzisz, no weszło tyle pieniążków, ile mi weszło na konto i plany się zmieniają.
No dobrze, no, ale czyli pieniądze dla ciebie i pieniądze przewyższają to wszystko, tak? Pieniądze przewyższają przyjaźń i to, i ile czasu tutaj spędzaliśmy. Stary, 24 godziny na 7. 24 godziny na 7, non stop byliśmy razem.
A teraz na 24 godziny na 7 będę na Malediwach.
No to fajnie, no okej, ja ci tego życzę. Możesz pojechać sobie, zrób sobie tydzień przerwy, może po prostu nagramy filmy na zapas.
Ale już nie wracam, ja wcale nie wracam do kraju.
Ale to nie zostało wiele, no.
Nie wracam do kraju. Mam bilet wykupiony.
Zastanów się, proszę cię. Proszę cię i radzę ci, żebyś się po prostu zastanowił, że dobrze ci to zrobi. Te ostatnie kilka tygodni tego daily wytrzymasz. Wierzę w ciebie, rozumiesz, że wytrzymasz to. Bo tego chciałeś do samego końca, żeby pobić rekord daily, więc zrób to. No teraz to mnie bezczelnie, naprawdę bezczelnie mnie olewasz, stary. Nie słuchasz mnie w ogóle.
Nie olewam, tylko zamyśliłem się o jachcie, bo...
No zamyśliłeś się o jachcie, no ale chociaż mogłeś mnie w tym ostatni moment chociaż mogłeś mnie wysłuchać, tak? Zamarzyłeś się o jachcie. Fajnie. Naprawdę ja się bardzo cieszę z tego powodu, że wygrałeś te pieniądze. Znaczy wygrałeś, że dobrze zainwestowałeś.
Grałem, ja zainwestowałem, jeszcze inwestorem.
I tak samo w twoje inwestycje też zawsze wierzyłem. Tylko mimo wszystko...
Dobrze, skoro wierzysz w moją inwestycję, to nagrajmy ostatni film, może ci się reinwestuję to i dojdzie ci dużo follow na Instagramie.
Ale inaczej. Ale ja nie potrzebuję tych followów, nie potrzebuję tego wszystkiego, ty rozumiesz? Nie potrzebuję tych followów.
Bahama. A właśnie nie wiem, czy nie na Bahama. Mogę ten bilet jeszcze zwrócić chyba.
Nie.
Bahama.
Ja powiem tak, bardzo dobrze mi się z Kamusiem współpracowało do tego momentu. Słuchał mnie naprawdę cały czas, zawsze wszystko ustalaliśmy, jeżeli chodzi o filmy, a w tym momencie nawet nie może mnie wysłuchać, tak?
A może Dominikana?
Nie może mnie wysłuchać, bo wygrał kupę siana, więc widzicie, co pieniądz robi z człowiekiem.
Może Dominikana? Nie wygrałem!
Tak jest.
Ile razy mam ci mówić, że nie wygrałem?
A dobra, wygrałeś, dobrze zainwestowałeś, okej, no stary.
Dominikana. To jest mój cel.
Dominikana.
Dominikana. To co? To tylko tyle, tak? No bo ja już w sumie chcę jak najszybciej ten film do montażysty wysłać i chcę to zakończyć.
No a co tutaj mam więcej powiedzieć? Ja nie chcę nic dopowiadać w ogóle już. Ja to nie będę nic.
No dobra, to kończę ten film, wysyłam to do montażysty i zajebiście, odbębniona robota.
Aha, i już zakończony.
Tak. Dostaniesz na odchodne 10 koła. Może być?
Nie potrzebuję naprawdę twoich pieniędzy. Będziesz miał, żeby tam wydać sobie na, wiesz, na te drinki w kokosach, tam na Bahamach.
I co? Frajerze. Może w domu też już out. Wynosimy się? Może jeszcze kamerę sobie kupimy, co?
Nie, możecie zostać.
Własną, do nagrywania.
Nie oddam wam kamerę. Oddam wam zaraz tą kamerę.
Bileciki kupione na ciepłe kraje? Czy co jeszcze?
No kupione, no.
Tak fajnie?
Wakacje sobie bierzesz.
Fajnie się z tym czujesz, że nas zostawiasz?
No idź, idź.
Po tym wszystkim?
To co, możemy zostać w domu?
A ty wyjeżdżasz? O co chodzi? No na ciepły do ciepłych kraj lecę.
Na ciepły kraj?
No, o Jezu, ojej.
A co z tym mieszkaniem? Mamy się wyprowadzić teraz?
Nie, no to jeszcze jest przez parę dni i jest sprzedane.
Nawet sobie nie myśl. Parę miesięcy, tak?
Nie, parę dni.
Parę dni. A, okej.
Parę dni, także macie parę dni.
A jak się z tym czujesz, że...
Ale spokojnie, ja wam dam na kasę na to.
Ale nie obchodzi mnie to.
Dobra, spokojnie, dam ci kasę, żebyś sobie wynajął mieszkanie wynajmiecie sobie w Warszawie i dokończycie daily.
Nie.
A mam pytanie, jak się z tym czujesz, że zrobiłeś...
<laughs> Frajerze, ty śmieciu, paskudny, jakiś śmieć, wiesz co, jesteś taki kurwa perfidny, jebany, żałosny, śmieć.
Wiesz co?
A jak się czujesz z tym, jak nas potraktowałeś?
Jesteś youtuber, tak?
Jak się z tym czujesz?
Jesteś youtuberem, tak?
Już nie.
No i tak myślałem właśnie,
Przestań!
Teraz jestem milionerem.
tak myślałem.
Wiesz co, Kamuś?
Milionerem, a w głowie pustka.
Wiesz, mi nie musisz dawać żadnych pieniędzy, ja wiesz, z nimi nie będę kontynuował daily, bo to robię dla ciebie.
No na pewno nikt cię tutaj nie chce, zacznijmy od tego.
Oni mnie nie chcą i po prostu dzięki za
Słuchaj,
A powiedz mi, jak się
współpracę.
ty jesteś milionerem?
z tym czujesz, że po tym wszystkim tak nas
Trzymaj się.
W głowie pustka,
potraktowałeś?
Ja ci dziękuję bardzo
echo, tylko
Słyszysz?
za nagrywanie znowu filmu.
słychać ciszę.
Wszystkiego dobrego.
Jak się czujesz z tym, że tak nas potraktowałeś po tym wszystkim?
Jak? Dobrze was potraktowałem.
Miałeś nas w dupie przez cały czas.
Dobrze was potraktowałem.
Nie!
To się okazało, że nic, że całkowicie cały czas mieliśmy w dupie, że byliśmy tylko śmieciami na kanał.
Do robienia, tak? Do nagrywania.
No tak wygląda w tym momencie, jakbyśmy byli tylko maszynkami do robienia
Robolami. No
Tak.
już osiągnąłeś swój jakiś tam poziom pieniężny, to już nie potrzebujesz nas.
tak, ciepłe kraje. Wiesz co? I co, przyznajesz się do tego, że do ciepłych krajów jedziesz, tak?
Ma nas w dupie?
On się jeszcze mówi, że on na wakacje jedzie.
On przed chwilą do mnie mówi, że się zamarzył o jachcie i tutaj Dominikana, nie Dominikana.
To może daj, pojedziemy razem, ponagrywamy, co? Dominikana, srana Dolce Gabbana, kurwa, nie Dominikana.
Inaczej, tutaj pokazujesz, że tylko kasa się dla ciebie liczy.
To człowieku, jak chcesz nagrywać filmy za granicą, to dawaj kupuj bilet, nagrywamy.
Nie, sam tam płynę.
Ja mówię, no to jedź sam.
Ale to spoko, to poczekaj, ja skończymy chociaż daily i
Jedź sam.
Aha, czyli to nawet tak koniec naszej znajomości, tak?
wtedy sobie dojdzie.
Tak, koniec naszej znajomości.
I właśnie, to jest najlepsze, że on nigdy z nami nie spotkał później.
Wypierdalaj z domu, bo się wyrzucę.
Nie pajacuj, nie pajacuj.
No bierz swoje rzeczy.
Dobrze, ja w zasadzie to nic nie potrzebuję, mam tyle kasy na koncie, że nic nie potrzebuję.
Zostawiaj nas. Tak!
Przyjdzie osoba.
Mam nadzieję, że te pieniądze dadzą ci kiedyś tak szczęście, takie prawdziwe, nie? Przyjaciół, cokolwiek.
Co tak się patrzycie?
Wiesz co? Naprawdę, myślałam, że jesteś lepszym człowiekiem.
Żałosne to jest, żałosne. Chociaż wiesz, okej, śmiało, nie?
Ale jesteś śmieciem.
Ale mogłeś też z nami kontakt utrzymać. Może z nami kontakt utrzymać.
Ale ty masz po prostu w dupie.
Ale co? Tą kamerę sobie pokazuję.
Czemu sobie się śmieje?
Ostatni filmik wspomnienia śmieciach debili sobie
Kup sobie przyjaciół za debila.
No bo masz tyle pieniędzy, że sobie kupisz wiernych przyjaciół, którzy będą z tobą do końca, prawda?
Kup sobie znajomych. Kup sobie. Bo jesteś sam.
Takiego pusza sobie weź ze sobą pachą jak ty.
Jesteś sam.
Jest, właśnie, wiesz, kurcza, jesteście kurwa siebie warci.
Zabierz pusza z sobą i wypierdalaj z domu.
Dobra, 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 ale to jest prank.
Wypierdalaj stąd.
<laughs> To jest prank. Zrobiłem was ciula. Ja bym zakończył daily.
Co zrobiłeś?
Ja bym zakończył daily. Serio w to uwierzyłaś?
Wiedziałam, że to jest prank.
Serio uwierzyłeś to? Serio?
Nienawidzę cię, dlaczego ty mi to robisz za każdym razem? Ja naprawdę myślałam, że ty zabiłeś!
Ła!
Ja wręcz wierzyłem, że nie skończysz tego daily. Wiedziałem, że
Jesteś okropny! Jak ty w ogóle te swoje głupie pranki na tym kanale?
Ła! Ła!
Nienawidzę cię!
Ła!
Ty chcesz, żeby mi serce wysiadło?
No nie, nie, już nie bij mnie, nie bij mnie.
Nienawidzę cię! Jeszcze takie żarty sobie z takiego czegoś zrobisz? Wiesz co, to nie jest śmieszne!
Ła!
Fajnie, jesteś z siebie kurwa dumny?